Siemaneczko, jestem PPJM Games, witam was na gospodarstwie. W zasadzie wita się na moje gospodarstwo z nowym nabytkiem. Gospodarstwo. Tak, proszę Państwa, kupiłem jedną rzecz, maszynę, pojazd na gospodarstwo i na pewno już widzicie, albo będziecie widzieć na miniaturce. Kupiłem Bobcata. Bobka kupiłem sobie elegancko na gospodarstwo, na drugie gospodarstwo, ale dzisiaj on będzie miał testy na moim głównym gospodarstwie, czyli będzie wypychał sobie oborniczek od byków. Taki jest plan. Powiem tak, no jest to dość ciekawy sprzęcior, właśnie ten bobek. O 30 tysięcy. Okazja mi się trafiła naprawdę, tylko że no musiałem wyjechać po tego bobka do 4, żeby nie zalegać, o 4 rano. Jest kurwa 15 prawie. No, tak to zeszło. Ale takie życie. Niestety. Takie to jest, proszę Państwa, życie. No takie coś, takie cudeńko. Czekajcie, jak to muszę jakoś to mądrze ustać i ogarnąć. Szczerze mówiąc. To jest Bobka. To może Bobek, a to jest MF 711, proszę Państwa. Nawet pożyczona od znajomego. To to kosztowało, no ale dostałem w tym jeszcze cenie łyżkę. Więc naprawdę fajne pieniążki. Naprawdę fajne pieniążki. Więc to chyba trzeba w końcu go rozładować. Wsiadamy naszego Leonika, składamy najazdy, wiadomo jak to wygląda. O, tyk, elegancko. Tak to wygląda, no co, to wchodzimy. Wchodzimy do Bobka. Nosimy rzeczkę. O, coś się zwiesiło. Tam bardzo. Jak mogę odpiąć, jak przecież pasy mam. Pardonsik. Tak. I Bobek już jest na naszym placu. Szczęśliwy, zadowolony. Wsiadamy z szybkości, wkładamy zaraz przyczepkę. Powiem szczerze, chyba taką przyczepkę sobie będzie kupić, taką lawetę.
Mam gospodarstwo, bo naprawdę zajebista sprawa. <clears throat> Nie dziwię, że się mi kupił tą lawetę, bo jest zajebista. Dobra, no wsiadamy. Dzisiaj jedziemy właśnie wypychać oborniczek od byków, no bo słuchajcie, no chcę przetestować. Maszynka ale dość zwinna, mała, zgrabna do tamtego, a do drugiego gospodarstwa, do wypychania obornika, czy zarówno do mieszania terenów, no to będzie lalka. Fajna adaptacja jest od tura, od sprzętu od tura, więc tym bardziej mi to pasuje. O dziwo jest ona wysoka, bo patrzcie, on naprawdę fest wysoko podnosi, więc ja będę mógł sobie definitywnie na paszowóz sypać. Nawet nie wiem, czy na ten paszowóz bym nie mógł sypać bezpośrednio. Tak patrząc. O, palce w kulkę. Palce w nosie. Żeby to ogarnąć. Ale wiadomo. Trzeba być drugi nabytek. Będzie, proszę Państwa, będzie, ale to będzie dopiero jutro. Niestety, bo gościu, od którego chcę wziąć właśnie jedną maszynę, czyli ciągnik, czy akurat go nie ma. Niestety go nie ma, no i no słuchajcie, no też nie ma co jechać, bo to też będzie te 160 km w jedną stronę. Tylko na baciaka wysłać chyba tam. Teraz sobie weźmiemy, wypchniemy ten obornik sobie tutaj ogarniemy. No powiem tak. Osprzęt od która idealnie będzie pasował, bo jednak która będzie, tu jednak jest. Tutaj panie gościu przemyślał, przerobi tu właśnie na adaptację od która, to to w ogóle jest dla mnie elegancko, więc tam mówię, jeszcze w gratisie te łóżka. Gościu ogólnie podobno, nie wiem, no nie będę wnikał, co tam, przez co tam ten, ale podobno likwiduje gospodarkę, chociaż tych maszyn tam miał od groma. Podejrzewam, że bardziej handlarz, no ale nie będę w to wnikał, żadnej faktury kupna sprzedaży nie miałem, a była umowa między nami, znaczy inaczej, no faktury nie dostałem, nie umowy, tylko nie dostałem faktury, więc nie wiem, czy on jest tym faktycznie gospodarzem, czy ten likwiduje, chociaż przynajmniej likwiduje hodowlę, pewnie wraz mówi z ziemią, ale ja w tym prawdy nie powiem, no bo nie będę gościa ciągnął za język, nie jest to mój biznes. Mój biznes to jest tylko wypychanie obornika na ten moment i ogólnie hodowla bydła, więc mówię, tutaj jest coś naprawdę cudownego. Takie sprawy. Patrzcie, tutaj kurde, to praktycznie w miejscu może zawijać. No to jest coś wspaniałego. Słuchajcie, po to mi drugi ciągnik z turem, czyli była taka większa ładowarka, bo trzeba się coś mieć zgrabnego, ładnego. No patrzcie, cyk, ja sobie cyk, wezmę cyk, elegancko sobie praktycznie na miejscu zawinę. No, zajebista sprawa.
Zajebista sprawa. To jak co, ale taki sprzęcik to jest bajka. Sprzęcik jest bajka. To trzeba przyznać. Nie ma co narzekać. Wiecie, na razie też nie ma z drugiej strony też co oceniać tego pojazdu, tak to powiem. Bo też nie wiadomo, jak on będzie się sprawdzał w późniejszym czasie. Na razie to dopiero trzecia, czwarta łyżka obornika. Na razie siłowniki. Zobaczmy zaraz sobie właśnie siłowniki, jak to wygląda z siłownikami. Czy tutaj już teraz nie ciekną nigdzie. <clears throat> No nie widać, żeby jakieś tu wycieki były. Bo to wiecie, no to ona jest dość zbitego gnoju, na którym musi parkiet zerwać na pewno z betonu mocno. Więc na razie nic nie widać. Tutaj też zewnątrz na razie nie widać. Tam uszczelniacze, coś w tym stylu, to jeszcze wiecie, no są sprawy, jak to powiem, eksploatacyjne, to w razie czego to nie będzie niczyja wina, tak? Jeśli nie, po dwóch, trzech tygodniach, czy po tygodniu nawet mi to siądzie jakiś uszczelniacz w wspomnianym tutaj siłowniku, jakimkolwiek. No żeby tylko napęd chodził tutaj, tutaj to chodziło ładnie jak teraz, to będzie zajebiście. Jakby właśnie było cała reszta to jest do ogarnięcia. Światełka też mu dołożone, jakieś tutaj widzę. Na tym, tych świateł ma, ale coś obficie dla mnie. Mamy tak, mamy przód. Mamy chyba z tyłu, mamy dwa, o widzicie. Więc my tutaj to nie ma jakoś tam źle pod tym względem. Więc naprawdę nie jest źle. Nie wiem, co wiadomo, nie mam nie przegnać tych byków, będą teoretycznie. Jakby to było w realu, no to wiadomo, a mamy tutaj powiedzmy byki, to byśmy tam mieli zagrodę, powiedzmy tak, żebyśmy musieli gdzieś się wygnać, tak? No wiadomo, jak dwójce, te dwójce wszystko to działa, no nie mam na razie takiego pięknego zadaszenia jak tam na te jarłożki malutkie. I chyba to właśnie też będzie do zmiany, ten obiekt, który teraz mamy, no po prostu pójdzie stąd, no bo jednak no mamy tu obok naszą pseudowillę, tak to powiem, więc to też tak troszeczkę rzutuje, no, niezbyt estetycznie na tą całą strukturę wizerunkową gospodarstwa. Widokiem z okna.
Nie? To byczkowi co łuska by dać. Słuchajcie, no są mankamenty, no nie da się niektórych rzeczy przełożyć. Jakoś tak zrobić realnie, że nie wiem, czy teraz nie będę sobie pożyczał przecież farmingu lawety, przerzucę sobie na drugie pastwisko czy cokolwiek innego, no bo to nie będzie aż takiego znaczenia dla mnie, tak? Grunt, żeby ta robota tutaj była zrobiona i tyle w temacie, tak? Więc tylko tyle, tak? A mówię, to będzie ostatni, ten rzut byków będzie ostatnim rzutem byków w tym budynku. Więc dopiero później będę właśnie kminił coś odnośnie ewentualnego zadaszenia, a czy zadaszenia, no tak robiliśmy na te jałoszki. Takie coś będę właśnie sobie oscylował, żeby postawić może na te właśnie wspomniane byczki, bo też myślałem też nad likwidacją tych byczków, ale w sumie patrząc, no to one nie są jakieś tam tragiczne. Nie jest tam źle, no bo teraz mamy te byki to mamy po 20 i mamy 14 miesięcy, więc no nie jest tak źle. Wiadomo, po 600 kupujemy 20, to na tyle się mamy zarobek niezły. I przy 30 sztukach, no to mamy 20, to mamy ponad 60 tysięcy, no ale jeśli będzie można wyciągnąć dużo, dużo więcej, no to chyba będzie lepiej wyciągnąć trochę więcej niż teraz i sprzedawać, jeśli <laughs> nawet nie było, nie jest potrzeba, tak? W tym momencie. Mówię, jeśli się uda, tylko żeby to było, gościu to będzie w domu, jeśli uda ogarnąć ten temat drugim dodatkowym ciągnikiem właśnie na drugie gospodarstwo, czyli na tego paszowozu, a jest no, na ten moment ciągnik jest, widziałem, powiedzmy, zaliczkowałem go, ale powiedziałem, że go biorę, gościu zdejmuje ogłoszenie, bo to jest trochę głupotą. Ja mówię, przyjadę i go wezmę, tylko mówię, daj mi szansę podjechać. I ten, to powiedział, że dopiero jutro będzie, to mówię, dobra, zaraz przyjadę z lawetą, lawetą go sobie ogarniemy, no bo nie będę jechał no 160 km ciągnikiem, jeszcze na wolnej skrzyni, bo to na szybkiej skrzyni to może jeszcze bym to przebolał. Tak typu 50 na godzinę, 60, to tam to chyba będzie 35 na godzinę, jak się nie mylę, ten ciągnik, ale nie będę spoilerował, który, jaki, to będziecie mieli tylko w późniejszym czasie, zobaczycie na ekranie swoich odbiorników właśnie. Jaki to będzie ciągnik, a to mówię w kolejnym odcinku. Mówię teraz tylko te typowe obrządki, takie coś w tym stylu robimy. To też nie chcę was zanudzać tymi robotami w polu, bo to jest tylko pola, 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 mało co odcinków z TNR, też by się przydał jakiś odcinek właśnie z mieszania paszy zrobić i tak dalej. Jeszcze mogłem sobie jeszcze ewentualnie co zrobić, ale w sumie teraz trochę będzie głupio to wyglądało, bo mógłbym zrobić sobie odcinek z ugniatania. Tak, no to może zaraz pójdziemy sobie pougniatamy w sumie.
Bo tak, ładowarka się sprawdziła. Aż kurna też głupotą jest, jak my teraz wywalamy, to będziemy teraz gdzieś indziej. Więc wywalmy ten obornik do końca. W miarę możliwości, wiadomo, tam o niego to jest tam chyba 100, nie wiem, to jest tego obornika w ogóle. No 125 ton. 125 ton, tak właśnie chciałem powiedzieć 150 ton. Ale podejrzewam, że całościowo już będzie około 150 ton tego obornika, bo tam się nie załadował wszystko. Więc <clears throat> mówię, będziemy myśleć, jak to będzie wyglądało później. Pod tym względem, może troszeczkę pokombinować mówię z tym. Może tam to sobie trochę obrobimy, coś pokombinimy, postawić właśnie te duże byki tutaj, drugi obiekt zamknięty. Gdzie to jest tak? No bo w razie widziałem, tego nie widziałem. Widziałem, ale nie jeździłem. Więc chciałem zobaczyć, jak to wygląda, bo tak, to jest jedna bajka od tego i od tego, tak, tak. Aha, a ja bym teraz chciał. A, i teraz tak, tak. I to jest od tego. Dobra. Fajnie to jest zmienione. Widziałem takie coś miał, to bym miał zajebistą robotę zrobioną, a takie ustrojstwo, jak ja to zawsze mówię, takie moje główienka najlepiej dają sobie radę. Najlepiej to upatruję, nie wiem, przy codziennych obowiązkach, tak, czyli typowo codziennych, nie wiem. Składnik właśnie jak w tym momencie, czy kiszonkę przywieźć, czy słomę zrzucić, czy przewieźć. Też jest zajebista sprawa. Siano. To siano lekkie to by przypomniał taki człowiek, który by sobie tak palcem tupie kulkę przywiózł. Tak, jakby nie było, no bo jednak nie, chyba wiadomo też koło tony podejrzewam, że ono, bo on ma jeszcze takie, nie wiem jak to powiedzieć, nie sporniki, tylko ma taką dodatkową płytę tonową tutaj założoną na płycie. I no powiem szczerze, że tutaj podejrzewam, że mógłbym nawet większą łyżkę mieć, ale no to w gratisie łyżka była, no to nie ma co marudzić. I tak ten bobek będzie miał co robić. Mówię, tylko teraz muszę robić sobie tam jeszcze co muszę z tego ogarnąć, to muszę ogarnąć chyba tylko szpilki. Ale nie, szpilki chyba bodajże to mam nawet nie wiem, czy szpilki w ogóle będę ogarniał tutaj na gospodarstwo. I zobaczymy. A muszę też ogarnąć sobie temat siewu jęczmienia właśnie na gospodarstwie. Tam dużo tego jęczmienia nie będzie w tym roku, bo w tym roku jakoś tak chodzi mi, znaczy inaczej, nie, przepraszam, co ja knotę, przepraszam bardzo. Pszenicy będzie, pszenica będzie w kukurydzach, w kukurydzach wszystkich. Tu będzie kukurydza właśnie na dzierżawie, właśnie też została na ziarnówkę. Tutaj, tylko ciekawe, czy ja będę w stanie zasiać w listopadzie.
Śmiechami. Wiadomo, to jest polska seria, znaczy realna seria w miarę. Tak, będę mówił. To jak co do czego dojdzie, to pewnie w listopadzie będzie dopiero ruszane wszystko odnośnie siewu. Pszenica, nie. A nie, tu nie pszenica, tam nie. Dobrze, dobrze, dobrze. Chyba pokićkały mi się uprawy teraz, powiem szczerze, bo tego jest trochę troszeczkę kombinacji i tworzenia, więc troszeczkę człowiek ma prawo się pomylić. Ja jeszcze chcę tylko zobaczyć, czy ja mogę siać teraz, kiedy mogę siać sobie żyto, czekajcie. Żyto, teraz wrzesień. Żyto i pszenżyto we wrześniu. Więc żyto mamy zasiane, to jest na plus. Gdyby to pszenżyto by się zdało, to by też fajnie w końcu było. Wiadomo, na pszenżyto i żyto to będę musiał chyba postawić silosy. Nie będę ukrywał. Jest taki krótki, no taki właśnie, jak to powiedzieć, pomysł właśnie na to, żeby te silosy ogarnąć. Bo nie będę chyba użył nowych silosów, bo gdzieś znalazłem na dość spore pieniądze fajne silosy. Nowe silosy to wiecie, no można sobie kupić jak naprawdę dużo się tego magazynuje. No ja praktycznie co mogę to sprzedaję, praktycznie w maksymalnych pieniądzach. To mi się zdaje, bynajmniej z mojego punktu widzenia. Więc nie jest to wcale tak źle. Ale też żyto pszenżyto żeby zmagazynować i może po troszeczkę zrobić swoje śród. Też troszeczkę to ogarniam, nie wiem, albo ewentualnie jakoś tam się dogadać z firmą, że ja to wyprodukuję, to i sprzedam, a oni mi troszeczkę tam, a oni mi to miejsce troszeczkę paszy urobią, nie wiem. Jakoś tak trzeba nie pokminić pod tym względem. Ale to myślę, że w kolejnym odcinku, bo dzisiaj krótszy odcinek, bo to mówię, no co, wypychanie obornika to nie jest jakiś tam zbytnio fascynujący odcinek, rzecz. Więc w dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli taki odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się do odcinka. Na razie, cześć.